Witam, ja jestem czAdamix. W tym odcinku omówię kwestię pieczarek i powiem wam, jak się nie zatruć, zbierając pieczarki. Ja będę zbierał z łąki. Są dwie grzybnie, takie kółka. Zapomniałem, jak one się fachowo nazywają. Ale dwie duże grzybnie, pewnie wszystkie będą robaczywe te pieczarki. Ich nie będę jadł na surowo, bo one są trochę stare, ale już jadłem na surowo. I surowe pieczarki mają intensywny smak grzybowy. Zacznijmy. O, widzicie grzybnie. Tu są pieczarki. Ładne, duże, zdrowe chyba. O, i takie kółka są, nie? Na krowich odchodach one rosną. Ale tu już trochę tych krowich odchodów nie ma. O, i tu mamy ładną pieczarkę. Czekajcie, muszę scyzoryk otworzyć. Najpierw omówimy kwestię pieczarek, tych trujących. Jest tylko jeden rodzaj trujących pieczarek. Te są ładne. O, pieczareczka. Omówimy trujące pieczarki. Te są jadalne. I te trujące się nazywają pieczarki karbolowe. I one śmierdzą chemicznym zapachem. Podczas przycięcia albo obróbki termicznej też śmierdzą taką chemią. Mówią, że atramentem, fenolem, karbolem. A każda zdrowa pieczarka i ta prawdziwa pachnie ładnie grzybowo. Nie jak pieczarka ma różowe blaszki. Wszystkie jadalne pieczarki mają ładny zapach. Tylko że czuć po nóżce, że te są robaczywe. Ładny grzybowy zapach. I te trujące, ich nigdy nie spotkałem. One raczej w lasach rosną. Jakbym o tako zrobię scyzorykiem, to te karbolowe by się w tym miejscu zrobiły intensywnie żółte, a ta się taka nie robi. Więc sobie tu wyzbieram je. Chociaż te dwie są robaczywe. Czuć to od razu. No proszę. Te złe grzyby będę odwalał na bok.
No i ta karbolowa śmierdzi i się robi żółta w miejscu przecięcia. A tak wszystkie inne są pieczarki jadalne. Więc ciężko pomylić normalną pieczarkę z tą niedobrą, ponieważ ta zawsze pachnie, a tamta śmierdzi i się nie robi żółta. Już obrałem i mogą być nawet. Do jajeczniczki są idealne. Tylko pamiętajcie, młode w lasach można pomylić z muchomorem jadowitym. Przez to może być to niebezpieczne. Dlatego się zbiera starsze pieczarki, bo czasami nawet obok może urosnąć muchomor jadowity obok takiej grzybni pieczarek. Ten robaczywy. Chociaż czekajcie, obiorę go. No i tak to wygląda. O, tam malutka rośnie, ale wszystkie będę zrywał. Taka malutka. Ładne, zdrowe. Cała miseczka będzie. O, tu mam całe takie dwa kręgi. Te są stare. To je sobie zostawię. O, niech sobie tu się rozsieją. Nie ma co ich marnować. Tyle do jajeczniczki wystarczy. O, a tu jest jeszcze jeden grzybek. Oczywiście, że pieczarka. No i oczywiście, że robaczywa. Jeszcze tu weźmiemy. A te, co zostawiłem. Czekajcie, bo to nie wygląda jak pieczarka. Ale pieczarką jest. Tylko ślimaki ją zjadły. Wygląda jak muchomor, ale ślimaki ją zjadły, bo jest różowe. Tu jest nawet winowajca ślimak. Ale one są trujące. A. Mogłem go nie zrywać. O, robaki. To niech se tam leci. Robak. To będą ostatnie. Ten jest jakiś zmutowany. A nie, ten jest stary, to nie będę go ruszał.
Kurde, może jeszcze jednego tego. Ten stary to nie będę brał, ale ten na pewno. Ale ten, kurde, zdrowy się wydaje. To go weźmiemy. No chodź tu. Będzie zdrowy. Okej, mamy tyle grzybków, pieczarek. Uwierzcie, naprawdę smaczne. Poszukam jeszcze jakąś grzybnię. Może będzie jeszcze jedna na tym polu. I widzimy się z powrotem. Pamiętajcie, zrywamy tylko te grzyby, których jesteśmy w 100% pewni. I znalazłem tu taką ładną grzybnię pieczarek. Ale tu nie widać takiego kręgu. Taka mała ta grzybnia. No ale jest to jest, nie będę narzekał. Tych brązowych nie zbieramy, bo one są stare. A nie, jednak spora jest ta grzybnia. Tu jeszcze sięga. Tu jeszcze jest. O kurde! Widzicie to? Ale wysyp pieczarek. O kurde! Ja pierdzielę. Jaki wysyp pieczarek. Co jest? Tu nic nie było widać z daleka. Jeszcze miskę zgubiłem prawie. Chyba zaraz tu z wiaderkiem przyjdę, słuchajcie. Przyjdę z wiaderkiem i będę to nagrywał czapką. O kurde. Ale wysyp pieczarek. Weźmiemy te wiaderko. Nałożę czapkę. O kurde. Idę zbierać. No, powiem wam. Całkiem duża ta grzybnia. Nie myślałem, że tyle pieczarek będzie. Pamiętajcie, jeżeli nie jesteście pewni grzyba, to należy bardzo krytycznie oceniać całe te zbieranie. Każdego grzyba trzeba krytycznie oceniać. Tu pewnie by się jeszcze jakieś znalazły pieczary. Ale idziemy do tamtych. Będę zbierał tylko te, które się nadają, nie? Takich brązowych nie będę zbierał. Nie dość, że się nie nadają. A tak to przynajmniej ten się rozsieją może. Więcej grzybni będzie. Już dużo lucernej.
O, tu grzybnie. Tyle grzybów, że oho, ho. Tu nie będzie chyba. Tu jest zła ziemia. One wszędzie nie rosną. Dobra, teraz wszystkie po kolei. I gdzie one się zaczynają? Tutaj. Tam jeszcze są. O, widzicie ten krąg? Dobra, zbieramy. Pieczarki najlepiej wąchać. Te są takie różowe, one takie są, słuchajcie. One się... O, ale zdrowiutki. Ten nie będzie zdrowy do końca. A, niepotrzebnie go brałem. Chociaż nie, dobra. Nie jest taki zły. Trochę papuć, ale lepszy ryc niż nic. Chyba ryc to najgorszy grzyb. W sensie on jest taki... Tylko do octu się nadaje. O, robaczywy. Wyrzucimy go. O, ten będzie zdrowy. Mam nadzieję, że to widać. O, piękny. O. Te są stare. Ten jest robaczywy. Wystarczy dotknąć kapelusz. Ten też jest robaczywy. Jak się ugina, to znaczy, że jest niedobry. Tam nie ma? Nie wiedziałem, że one w lucernej rosną. I w koniczynie. O, ten stary papuć. Tu też papucie. Tu też papuć czuć. A ten będzie dobry, mały. A nie, jednak nie. Dobra, troszkę się wytnij. Oj. A ten chyba będzie dobry. Pachnie. Nie wiem, czy to są bulwiaste, czy to są łąkowe.
Pieczarki to pieczarki. O kurde, dużo. Tu malutka. No, dobry. Chociaż... Kurde, robaki. Wszędzie te robaki. A, ten już się nie nadaje. Ten tym bardziej. A tego rozdeptałem. No ale tuchet ze mnie. Ale on jest stary, a nie robaczywy. Ten to nawet nie mówię. No słuchajcie. A, jednak nie. Nie aż tak jak myślałem. Chociaż kapelusz jest... Kurde, taki sobie. Do wiaderka. Jeszcze tu zobaczymy. I jak tam... O, tu też jest pieczarka. Ale ona robaczywa. Tu są... Kurde. To tu była miska. Tak, się jeszcze wrócimy. Ten już ma nasionka. Kurde, młody i robaczywy. A ten, no ciekawe. Może być. Dlaczego wyrywam? A, ta niedobra. No bo słuchajcie. Po co potem... Bo jak wyrwę, to grzybek niedługo urośnie nowy. A jak nie wyrwę, to zostanie. No tu jaki ładny. Okaz. Okaz zdrowia. Tu jeszcze jakiś nie ma. O, jak nie ma, jak są i to sporawe. Jeszcze tu się przejdziemy. Ale tu nic nie będzie, bo tu piasek. Ewentualnie tam jest taki pierścień. Ale to się przejdziemy. O, na to już trochę za późno.
Dobra, sprawdzamy. O. Dobra, może być. Tu stary, ale może być trochę, o. Zobaczcie, jaka duża pieczarka. Ale robaczywa cała. No. Do wywalenia. Tu będą wszystkie. Jeszcze tutaj, o, jaki mały się schował. No taki. Niech będzie. Tych już nie zrywam. One są stare, tu jeszcze przecież było więcej, o, są. To robaczywe, już sprawdzałem. Dobra. To tu i tu będzie wszystko. Kurde, tu, no zobaczcie, tu jest taka grzybnia, trochę za późno na niektóre. Kurde, tu, żeby nie rozdeptać. O, ale pieczara. Robaki są żółte. Robaczywa. Nie ma co. Młode i robaczywe. To może być jako tako. Dobra. Te są trochę spóźnione. Ten czuć, że robaczywy. Tu jeszcze kilka. Ten też robaczywy. Ten może. Chociaż też jest miękki, ale o. Nóżka jest miękka. O.
O, ale zdrowiutki. Ten taki sobie. Chociaż... Dobra, już ta część jest dobry. Ten robaczywy. O! Ten zdrowy. A nie. Ale nie jest najgorszy. Może być. Ten trochę robaczywy to nie szkodzi. Ten będzie lekko robaczywy. A nawet trochę robaczywy bardziej. Tu taki trochę dziwny. Też robaczywy. Nie zostawiać tak dużo? Zbierać te inne? No nie wiem. Dobra, zrywam. Ten nie. To nie. Nie będę zrywał. Po co? Posprawdzę, czy te nie robaczywe. To będzie wszystko robaczywy. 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 Robaczywe. Ten może być. No tak może być. Też trochę robaków, ale one nie są trujące przecież te robaki. Robaczywy. Dobra, to będzie wszystko. Tu nie będę chodził, bo jeszcze je porozdeptuję czy coś. No i co? Trochę spóźnione. Ale... O, tu jeszcze jeden grzybek. Też robaczywy. No i co? Będę kończył. Też robaczywy.
Chociaż nie może być. Nie ma co więcej tego zbierać. Trochę jest. Trochę za późno. Jeszcze tak na szybko się przejdę dalej. Bo chcę wiedzieć, gdzie jest grzybnia. Tu na pewno nie ma, na piasku one nie rosną. Tylko miejskie w piasku rosną. Nie ma grzybni, no to tutaj nie ma już grzybni. Możemy się wracać. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.